Cześć dziewczyny, witam Was po krótkiej przerwie spowodowanej problemami technicznymi. Na szczęście już wszystko ogarnęłam, więc możemy wracać do naszych treningów wzmacniających mięśnie brzucha. Wiem, że część z Was, które były od początku wyzwania, świetnie sobie poradziły i konsekwentnie realizowały plan, ale są też dziewczyny, które dołączyły później, dlatego teraz działamy wspólnie na bieżąco. U mnie mała zmiana. Zamiast w salonie ćwiczę w przedpokoju, ale pamiętajcie, wystarczy odrobina przestrzeni, dywan lub mata i pozytywne nastawienie. Włączam czas i zaczynamy. Pierwsze ćwiczenie to scyzoryk. Proszę, połóż się na matę, tak aby lędźwia były przyklejone. Wyprostuj obie nogi przed siebie, ręce wyciągnij za głowę i ściągamy łokcie, kolana do wewnątrz naszego tułowia i wracamy do pozycji wyjściowej. Lędźwie cały czas są przy macie. Znajdź taką pozycję, odkładaj nogi do takiej wysokości, aby Twoje lędźwia były przyklejone do maty i z wydechem spięcie. Super. Pięknie. I jeszcze chwilę. Nie spiesz się przy tym ćwiczeniu, spokojna praca. Angażuj mocno mięśnie brzucha. Super. Kolejne ćwiczenie to plank z unoszeniem nogi do góry. Raz prawa, raz lewa. Oprzyj się na łokciach. Pamiętaj, aby były one w linii prostej z ramionami. I lecimy. Raz jedna noga wyprostowana w górę. Odrywaj od ziemi. Raz druga. Mamy cały czas napięty brzuch. Głowa jest przedłużeniem kręgosłupa. Ściągnij łopatki i pracuj równym tempem. Odrywaj nogę od ziemi delikatnie, nie szarp jej. Nie o to chodzi, żeby się szarpać, tylko żeby trzymać pozycję. Świetnie. Tu oprócz brzucha angażujemy nasze ramiona, pośladki. Bosko. Przechodzimy do kolejnego ćwiczenia, czyli nożyce. Oprzyj się na łokciach. Obie nogi wyprostowane. Odrywamy je od ziemi i naprzemiennie unosimy góra-dół. Raz prawa, raz lewa. Nóg nie odkładamy do ziemi. One cały czas są w powietrzu. Brzuch napięty.
I spokojna praca. Pamiętaj o oddechu. Super. Świetnie. Jeszcze chwilę. Trzymaj cały czas nogi proste, brzuch napięty i wydech. Super. Ostatnie ćwiczenie z tej serii to Mountain Climbers, czyli przechodzimy do pozycji plank na wyprostowanych rękach i będziemy ściągać kolano do klatki piersiowej. Raz prawe, raz lewe. Super. Trzymaj wyprostowane ręce. Dłonie chcę, żeby były w prostej linii z barkami. Biodra staraj się mieć proste, nie rotuj ich w żaden sposób. Łopatki ściągnięte, a głowa jest przedłużeniem kręgosłupa. Spokojna praca. Jeszcze chwilę. Pamiętaj o wdechu. Świetnie. Pięknie. Przechodzimy do drugiej rundy. Lecimy z tymi samymi ćwiczeniami, czyli teraz robimy scyzoryk. Wyciągamy ręce mocno za głowę. Nogi prostujemy. Nie odkładamy ich na ziemię. I ściągamy do wewnątrz naszego tułowia. Kolano, łokieć. Super. I z wydechem. Jeszcze. Pięknie. Pracuj jeszcze. Pali brzuch. Ma palić. Jeszcze chwilę. Świetnie. Przechodzimy do drugiego ćwiczenia. Plank z unoszeniem nóg. Przygotuj się do pozycji. I lecimy. Odrywamy. Raz jedna noga, raz druga. Spinamy pośladek. Równe tempo, umiarkowane.
Jeszcze. Brzuch na cały czas spięty. Tu mamy deskę. Pracuje cały kor, ramiona i pośladki. Super. Jeszcze chwilę. Trzymaj, trzymaj. To jest dopiero druga runda. Pamiętaj o oddechu. Pięknie. Kolejne ćwiczenie, nożyce. Połóż się na matę, oprzyj się na łokciach. Wyprostuj obie nogi. I unosimy w powietrze, ale jedna wyżej, druga niżej. I naprzemiennie. Pracujemy. Brzuch cały czas napięty. Staraj się ściągnąć pępek do kręgosłupa. Angażuj mocno mięśnie. I nie odkładaj nóg do ziemi. I pamiętaj o oddechu. Nie trzymaj go. Jeszcze. Walczymy do końca. Mnie już też brzuch pali. Pięknie. Super. Przechodzimy do pozycji deski na wyprostowanych rękach. Łapiemy oddech. Będziemy ściągać kolano do klatki piersiowej. Raz prawe, raz lewe. Umiarkowane tempo. Nie spiesz się. Super. Dłonie w linii prostej z barkami. Mocno spięty brzuch. Ściągnięte łopatki. I wydech. Jeszcze kilka sekund. Super. Przechodzimy do trzeciej rundy. Dajemy, lecimy na maksa. Ostatnie ćwiczenia. Złap oddech i przygotuj się. Scyzoryk. Wyciągaj ciało i kulię. Kolana, łokcie. Do wewnątrz. Z wydechem.
Jeszcze chwilę. Ostatnie powtórzenia. Pięknie. Ale ogień. Mam nadzieję, że Ty też czujesz to, co ja. To było bardzo trudne. Przechodzimy do podporu na łokciach. Unosimy wyprostowaną nogę. Odrywamy od ziemi. Do góry. Raz prawa, raz lewa. Super. Jeszcze. Pięknie. Jeszcze chwilę. Pracuj do końca. Trzymaj mocno napięty brzuch. Ściągniętą łopatkę. Kor jest napięty. Jeszcze kilka sekund. I z wydechem. Super. Rewelacja. Przechodzimy do nożyc. Opieramy się na łokciach, siadamy na matę. Prostujemy obie nogi. Unosimy je w powietrze. I naprzemiennie nosimy. Raz jedna, raz druga. I nie odkładamy nogi do ziemi absolutnie. Cały czas pracuje nasz brzuch. Całe ciało spięte. Najbardziej angażujemy mięśnie brzucha, ale pracuje tutaj całe ciało. Trzymaj, trzymaj. Jeszcze. Super. Rewelacja. Ostatnie ćwiczenie przed nami. Przestawiamy się do pozycji deski. Na wyprostowanych rękach. I ściągamy kolano do klatki piersiowej. Raz prawe, raz lewe. Umiarkowane tempo. Super. Pracuj cały czas. Mocno trzymaj się na rękach. Ramiona też pracują. I z wydechem. Podwijaj. Kolano do klatki. I nie puszczaj, jeszcze nie. Ostatnie sekundy.
Pięknie. To był bardzo wymagający trening, ale super, że dałaś radę, że walczyłaś do końca. Pogoda nie sprzyja, jest gorąco, mamy lato i to potęguje jeszcze uczucie zmęczenia, żeby dać z siebie więcej. Ale cieszę się, że byłaś i do zobaczenia na kolejnym treningu.